<clears throat> Myśleliście, że zapomniałem o tej serii.
Właśnie, że tak uważam.
Trochę zapomniałem. Jak nie wiesz, o co chodzi, to wróć do pierwszego filmu i będziesz wiedział, o co chodzi. Link w komentarzu. Ostatnio zostawiliście trzy tysiące łapek, prawie, więc otwieramy paczkę. Która paczka? O! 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 Dobra, to otwieramy, bo jest najciekawsze. Tu musi być coś dobrego, bo specjalnie nałożyłem spodnie. Pierwsza paczka w tej serii. Czy ona wzmocni mój skład? Zobaczmy, nie wiem, kiedy jest walkout, kiedy nie. O Boże, to nic dobrego na pewno.
Uhuhu.
<laughs> Ale luzak! osiemdziesiąt osiem cross.
No hejka.
Nie wiem, czy crossem sobie pograł. Nie jestem z tego zadowolony. Nie ma jakiegoś Polaka?
Jestem Mariusz.
Nikt mi nie pasuje do składu. Mogę wybrać jednego zawodnika stąd. Nikt mnie nie przekonuje. To będzie najlepszy z ławki.
Wybierz mnie.
Chyba dalej nie wiem. Albo Daka, bo szybki, albo Guedes. No Guedes chyba, Guedes. Dobra, to Guedesa daję na ławkę i w osiemdziesiątej minucie mogę go... Yy, w siedemdziesiątej minucie mogę go wprowadzić. Takie są zasady. A to jest, są sprzedawalne czy nie sprzedawalne? A, nie bardzo. No i wszyscy są niewymienni, oprócz Martineza i Shawa. On około dwóch tysięcy chodzi? To możliwe?
Nie wydaje mi się.
Dobra, zrobię coś takiego. A ich sprzedaję do czyśćca.
Normalna masakra.
Dobra, to jak zostawicie dwa tysiące łapek, to znowu otworzę paczkę. Może teraz będzie lepiej, oby. No już ktoś się sprzedał, co jest? I to nie ja. A jeżeli o tym mowa, to dzisiaj zagrałem w Raid Shadow Legends. Najlepsza mobilna gra R P G, według mnie, i do tego za darmo. Graficznie prezentuje się znakomicie, a gameplay też jest bardzo ciekawy. Mnóstwo bohaterów, ponad sześćset pięćdziesiąt, których możemy ulepszać na naprawdę wiele sposobów. Nawet mamy takiego fikuśnego jaszczura. Fajny. Później możemy wychodzić na arenę, walczyć z bossami lub z prawdziwymi graczami oraz też możemy współpracować z innymi, dołączać do klanu i sobie nawzajem pomagać. Dodatkowy smaczek dla fanów M M A i wrestlingu. Rozpoznajesz tego niesamowitego, nowego, legendarnego bohatera, dostępnego już w grze, to Ronda Rousey. Zyskała wygląd twardej wojowniczki, a wokół niej takie fajne ognie. Niezależnie od tego, czy chodzi o P V P, czy walkę z potężnymi bossami, Ronda znajdzie miejsce w dowolnej drużynie. Aby uczcić pojawienie się Rondy w Raid Shadow Legends, użyj specjalnego kodu promocyjnego Raid Ronda, tak się pisze, aby otrzymać kilka pomocnych rzeczy, takich jak trzydniowe, stuprocentowe doładowanie P D, pięćset tysięcy srebra i pięć pełnych uzupełnień energii. I to wszystko za darmo, czaicie? I w ogóle Rondę możesz dostać całkowicie za darmo, niezależnie od tego, czy jesteś nowym, czy starym graczem Raid Shadow Legends. Wszystko, co musisz zrobić, żeby dostać tą postać, po prostu zalogować się do Raida i grać w niego przez siedem dni. Macie czas od teraz do dwudziestego lutego i Ronda może być twoja. Łatwiej być nie mogło. Raid Shadow Legends jest cały czas aktualizowany, więc jakieś nowości macie tak naprawdę cały czas. Co chwilę nowe postacie, bossowie i wiele więcej. Na przykład w tym miesiącu Raid ma ogromną aktualizację z mnóstwem nowych funkcji. Zupełnie nowy dungeon, wprowadzenie Artifact Ascension, my English is very, very dobry. Mamy też bitwę przez nekropolię i możemy zdobywać teraz cenną ropę potrzebną do ulepszania swoich artefaktów. Ponadto jeżeli jesteś członkiem Amazon Prime, możesz dostać ekskluzywną nagrodę. Ale to nie wszystko. Nowy graczu, korzystaj z mojego linku w opisie lub zeskanuj kod Q R tutaj i zdobądź darmowy pakiet startowy o wartości prawie trzydziestu dolarów, więc to sporo. Dostaniesz jeszcze darmową mistrzynię Ainę. Nagrodę znajdziesz tutaj w skrzynce odbiorczej tylko przez trzydzieści dni. Zapraszam. W ramach przypomnienia tak wygląda skład.
Co mnie to gówno obchodzi?
Świetny. Trzeba wprowadzić gwiazdę.
Tam ci koleżanko.
No wejdzie sobie za Fiodora Czernycha.
Żegnaj.
No i to będzie zmiana całkiem niezła. Jak zostawicie dwa tysiące łapek, to może będę miał kolejnego zmiennika dla tych oszołomów.
Ty wiesz, że przegiąłeś, nie?
Póki co mamy trzy wygrane mecze z dziewięciu. Nie wiem, jak to się stało. Dzisiaj pewnie wszystko przegram.
Ty draniu!
Możliwe. No i pierwszym transferem będzie bramkarz. Dużo osób pisało o Piachu. I też dziękuję wszystkim na Instagramie, bo dużo osób podsyłało, podsy, podsył, podsyłało składy. Więc dzięki, jesteście bardzo kochani.
Co on pierdoli?
Dobra, robimy ten transfer. Piach. Jak będzie grał Piach, to wasza wina. Ty, on się nazywa chyba Piach. Jak on się nazywa? A, Plach! Lekki blamasz. Francisek Plach. Ile on może kosztować? No tyle pewnie, co? Ale taniocha. Ale jakie wzmocnienie i jaka potężna broda. Przepiękny gość.
Dziękuję.
Ja nie mogę się tu ogarnąć. Gdzie są składy? W składzie. Alomerowicz był giga chujowy. Spadaj z tego składu, szczylu. Plach. Witamy. Pełne zgranie, pełne. Division Rivals. O! A na chuj mi to. Dobra, biorę te monety jak frajer. Sorry. Ty, no z tymi paczkami trzeba coś wymyślić. Weźcie, dajcie jakąś propozycję, bo ja bym więcej pootwierał. Ale nie wiem, jak to ograć. No szukaj. Szukaj! Szukaj!
Chuj ci do dupy!
Dobra, mamy. O, jest i Piach. Domel F C.
Witam cię, człowieku.
O ja pier... O kur... O ja pier... No nieźle. Zobaczymy. Imaz kontra Lewandowski. Ciekawe zestawienie. Tu jedno podanie. Boże, tutaj wypuszczenie Kądziora. Kądzior biegnie sobie. Na chillku totalnie. Podanie do środka. Ten uderzy. Ty, ale prawie się udało. No i teraz będzie już trudniej, bo muszę odzyskać piłkę. Boże, on jeszcze chce mnie rozklepać. On widział moją pomoc? Nie ma szans przecież.
Okrutnik.
Nastić. Boże, no tego jakiegoś Grizmo go chyba pochrzaniło. Ej, to było całkiem niemiłe. Olszewski, spokojnie, spokojnie. Dobrze. Do środka. To nawet było dobre, ale nie chciałem tak zrobić.
Chyba cię pojebało, dziewczynka.
O! Imaz! <gasps> Dlaczego? To była druga szansa. Kolejny może nie być. O kur... <gasps> Ale tam nóżkę wyciągnął tak.
Co za debil!
No i Plach, jakie podanie. No klasa. No chodź, no chodź. Czemu on nie podchodzi? Kurde. O. Ale się zestresował. On daje mi piłki. O co chodzi?
Messi, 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 Messi.
Ale wykręcił Laporte. Wkręcił. O! Jest! Mamy to! Imaz, tak? To to jest.
Twój stary pijany.
Imaz! Czy ja wygrywam jeden do zera?
Oczywiście, że tak.
No i teraz będzie ciężej, bo on się wkurwił. O Boże. Za duża dziura, Pazdan! O Jezu, Pazdan! Dobra, Olszewski. A co to miało być? Saneczki wjeżdżane są? O nie. Patrzcie, co robi teraz. Patrzcie. Patrzcie.
Niepilnowany. Gual. Jeszcze. Mark Gual. Co to za pojeby tu grają? Dobra, on wychodzi, patrzcie. Wyjdź. No nie, czemu nie wyszedł? Teraz już się boję. Ta prawa strona to tak śmiga. No dobra, może jednak nie. O kur... Dobra. <gasps> Jak ryzykownie pojebało cię zech.
No co?
Bida, ale porobił. Bartosz Bida. Górne podanie do Guala. Gual. To imo... A, nieważne. O nie, moje Nemesis. Ja dalej nie umiem tego zrobić. Spróbuję. No i... Aha.
Co tu się odjebało?
Niezły gra komputerowy. Ale porobił. Roman. Roman. Od niego! Ale co mi to daje? Chodź, coś wymyślimy. Ale ci robię Eldorado. Też się uda, patrzcie. Pff. Dobra, to nie był taki plan. Ale dobry, to był plan, to był plan. O! Nie!
Ależ to kurwa zjebał!
A ja drę mordy dzisiaj. Ale jestem poczuty i wypiłem energetykę. To może dlatego. I mas! Nie, jestem mistrzem świata. trzy do zera. Ta seria jest nieprawdopodobna. No, Lewandowski coś robi, ty. Ha, on miał strzał? Chyba że to ostatnie liczy się jako strzał. Nie mogę tego zepsuć teraz, bo będzie płacz i lament. Tak, znam takie słowa. Ale myślę, że teraz może strzelić bramkę, bo takie mam uczucie w sobie. Niedobre. A jednak nie. No weź, wyjdź, bo ja się boję, że to przegram jeszcze.
Przypadkiem masz rację, głąbie.
Nie, no kur... sędzia! Przekupiony sędzia? Być może. O Boże, ja mam stąd uderzyć? O nie, na sticie mam coś zrobić? Dobra. Dośrodkowanie na pałę. <gasps> Ty, to mogło się udać nawet. Nie, no Olszewski jest nie do zmiany, przecież on tak trzyma tą obronę za mordę. I kądzior, kądzior. A, Ruben. Nie rozumiem, ale podoba mi się to. Nastić. Nie wiem, czy nie spalony. Nie, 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 nie. Co ja mam zrobić? Pomocy! <laughs> Kurwa, nie mam żadnego pomysłu. I tu będzie brameczka. I maza. Aha. O kur... Możemy go nie dogonić. Łap go za fraki! Dobrze, piach! <gasps> Znaczy plach. Dobra, górna piłeczka. To na przebitkę. I tu gol. I tu gol. No nie. Ale mnie porobił teraz akurat. O kur, znowu. Plach!
O ty chuju maluchu!
Ej, mogę zrobić zmianę. Teraz to kurwa zobaczy. Wypożyczony Guedes wchodzi na boisko. O nie, on też robi zmiany. I podejrzewam, że to nie Guedes. Co on robił? Nie, on płakał. On nie zrobił zmiany. Czy to ikona? Boję się. A to Chicharito! No dobra, nie spodziewałem się. A to jakaś karta specjalna? Kądzior, zaczaruj. Tak jak potrafisz najlepiej. No to nie. Kąsamy, kąsamy! Niezłe zagranie.
O nie! Chicharito mi strzelił. A, to karta specjalna. No dobra. On serio to ogląda? To jest, jest kurestwo. To był strzał jak co. Dobra, koniec. Czwarty mecz wygrany i to tymi rękoma. Ten Ultimate Team jest łatwiejszy niż kariera. Naprawdę. Najgorzej zagrał Guedes. Zajebista zmiana. A najlepiej Imaz dwie bramki, jedna asysta.
Super!
Dobra, monetki. Kurde, zaraz ósma liga. To jest pojebane. A czy w tak idealnym składzie można coś zmienić?
Proszę cię!
Środek pomocy bym zmienił, bo tu jest szczyna trochę taka. Ale dużo osób proponowało mi Grosickiego i może tak zrobię, co? Przemyślę to. Zadania dziewięć? Dobra, chyba nie chce mi się tego klikać, tak szczerze. Ale motyw stadionu! Nie, to muszę. Kozackie koszulki. O, no to wiadomo, że Arabika. Paczka. Ja mam tyle paczek, mnie chuj strzeli, jak tego nie pootwieram. Łobuz czy aniołek? Wytyfy? Niegrzeczna gwiazdka?
O co chodzi?
Czy kogoś popierdoliło nieźle w tym jej? Grzeczni, niegrzeczni? Co to za sadomaso? jedenaście paczek mam. No jesteśmy znowu na Futbinie i bym kupił środkowego pomocnika, bo tam coś mi nie gra. To jest ciekawe.
A ja mam to w dupie.
Radosław Murawski czy Michał Chrapek? Kurwa, ile on ma tempo? To już mnie nie ciekawi. Kurde, tu nikogo ciekawego nie ma. A Gajos? On miał zawsze pierdolnięcie. Albo Starzyński.
Co to za gówno?
Kury. No kupuję Gajosa. On grał kiedyś w Jagiellonii. I znowu nie wiem, gdzie są transfery. No popierdoli mi w tym menu. Maciej Gajowy. No ile on kosztuje? dwieście końców? czterysta. Te dziesięć tysięcy w budżecie nigdy nie wyda. Witamy w klubie.
No witam, witam koleżankę.
Myślę, że nikt nigdy w fucie nie kupił Macieja Gajosa. Zejdzie po Spisil.
Ale frajer widzowie!
Ciekawe jak wrzucę Klicha, czy on będzie miał pełne zgranie. Nie, jednego brakuje. Za mało Polaków. No i przejdźmy do piątego spotkania w tym sezonie, a drugiego w odcinku. Nasze zasady. Czy ja dostałem bana za kupienie Macieja Gajosa?
To niemożliwe.
Czy damy radę? Nie wiem. Rozumiem. No i szuka. Mieli. No halo. Co ja mam zrobić, żeby to się załadowało?
Zrób se sam.
Ty, no już mieli tak z pięć minut. Mam pomysł. Włącz i wyłącz. O! Dobra, teraz dalej te stroje. Przeciwnik, takie stroje. Ładne. Też mi się podobają. No i zobaczmy jego skład, tego Kalafiora. Coś czuję, że będą lagi. Trochę mnie to przeraża. Ciekawy gameplay. O! Kroatsaur. Czy to będzie coś z Chorwacją? O kur!
No siema.
Ale meczycho! Chorwacja kontra Jagiellonia, ale trochę pomieszana. Coś czuję, że on ogarnie. Zobaczmy po jego ruchu. No nie wiem w sumie dalej. No, Maciej Gajos musi trochę poczuć piłki. No ale śmiga. O Jezu.
Ty jesteś pierdolnięty.
Ty, on wyjdzie? Daj mi strzelić bramkę. On sra. Nie, on zaraz przyjedzie mi na chatę i mi najebie. O, jednak nie. Ja pierdolę, przez przypadek, przysięgam. O! Margua!
No cóż.
Dobra, nabity, nabity. Kur, nienawidzę tych rzutów rożnych. Patrzcie na to.
Prawie wyszło. A ja pier... Od niego! No dobra, wiedziałem, że nie. O! Gajos! Chyba nie zauważył, że nie było piłki. O nie, Pazda nie jest zbyt szybki. Ale kurde, jest dobry! No i plachu. Dobra, on strasznie agresywnie podbiega. Ja to skontruję, zobaczcie. No to skontrowałem kurwa sobie łeb. No dzięki. Marguła. Dodo Imaza i Imaz brameczką. Kurde!
Zobacz, jaką ja mam kurwa essę, ziomuś.
No wygrywam kolejne spotkanie. Siadałem do tej serii i mówię, przejebię wszystko, ale będę dobrze się bawił. A wygrywam wszystko i dobrze się bawię. Czy może być lepiej?
Myślę, że tak.
On jest jakiś cymcyrymcym. Wszystko rozumiem. O, i, o, dawaj. Romanczuk. No on na pewno lepiej gra niż ten poprzedni, a to nie znaczy, że dobrze. Pazdan, kocham cię.
Dziękuję, ja też.
No ja... Czerwo! No dobra, może być. No, zrobimy coś takiego może. Ty, to był dobry pomysł. O ja pier... Czysto, czysto.
Nic nie widziałem.
Musimy ochłonąć, bo ta pierwsza połowa była słaba. A i tak wygrywamy. Ja sześć strzałów, on jeden. No zacznij grać, no.
No dobrze.
Kurde, przecież on nie grał. Kurde, no nie mogę nic zrobić, mimo tego, że on nie gra. O. Jednak mogę. No i Zechu, pierwsza bramka. A on wie, że musi strzelić trzy bramki, żeby wygrać.
Serio, kurwa?
Dobrze, Plach! Pierwsza interwencja. Ciekawe. On się ogarnął, poszedł po najstarszego brata. A po ojca. Nie, jest bardzo niedobrze, powiem wam. Bardzo niedobrze. Zechu. No Nastić, on jest silny. Nie zostanie przepchnięty nigdy.
Zmęczony jestem.
Pazdan! Uwielbiam go. Ku... Nie wiem, co tu się wydarzyło.
Co tu się odjebało?
Tego się nie spodziewałem. Wygrałem! Piąty mecz. Najlepszy był Zech, a najgorszy Bida. No to kupię tego Grosickiego. No i już druga wygrana. Ja jeszcze dwa spotkania wygram i zmienię klub na lepszy. Pojebane. Zaraz będzie dźwięk. Nie ma? O, dalej nie wiem, jak to wyłączyć. No dostałem Buchanana? Serio? I teraz Lee Dong-juna? To nie jest zbyt łatwe. A tu kogo dostanę? Giasego. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale dostaję karty. Fajnie. Paczka sektorówek. Fajna paczka. Paczka transparentów. Nie mogę się doczekać, aż ją otworzę. Albo zmienię na tego. Albo bidę. No chyba bidę.
Dlaczego?
I tu wstawię Grosickiego, bo ktoś mi proponował. Grosicki. On może być drogi. czterysta? Nie. osiemset pięćdziesiąt? O kur, co jest? To ile on kosztuje? tysiąc? O, dziewięćset. Niezbyt bogaty odchodzi. No i Grosicki. Witamy w klubie. Ale będzie śmigać. Taki skład i ostatni mecz w tym odcinku. Jak wygram znowu trzy mecze, jestem niepojętny. A dzisiaj naprawdę były składy niezłe, bo ostatnio to było takie gówienko. No ale to szuka, Boże. O, tylko trochę ponarzekasz i od razu. Nie ma kolegi. Ja też. Coś nas łączy. Gremland. Ja pierdolę, jaki napad. No będzie ciężko, coś czuję. Chyba najmocniejszy skład dzisiaj. Chociaż ten pierwszy. O, dzięki za piłkę. On jest pewny siebie. O. Czemu się nie rusza? Gual! O! Dobra, na blisko. Już nie próbuję. Albo w sumie. <gasps> Kurde! Turbogrosik. Ale on ma przyspieszenie. A ma depnięcie. Podanie. Tutaj. Imaz. Finezyjny. <gasps> Dawaj! Aj. O! Nie wiem, o co chodzi. Imaz. Ładnie się obrócił. Strzał!
Matko Bosko.
Pazdan, on daj piłkę. Ja pierdolę. O, dobra, masz Pazdan z powrotem. Aha, no co to za Damian?
Proszę cię, Damian.
Spokojnie, już my tylko rozgrywamy, podajemy sobie piłeczkę. Kurwa, Grosicki. Romanczuk, gdzie ty piłkę zgubiłeś?
Dupa.
Ej, gdzie był kurwa sędzia? Sędzina, co ty?
Cześć, tutaj Tomek Kopyra.
No sędzina, tam był faul! Co ona? No ta sędzina, no, tam był faul. Wyrównany mecz. No posiadałem piłki, to wiadomo, że na moją korzyść. Gremliny jebane. <laughs> No Tilda Mustakari, jak ja jej nienawidzę. O! On dajcie co moje. No nie on dali. Kądzior. Kądzior! Mamy to! Mamy kądziora! O nie, kamera mi się rozładuje. Ja pierdolę znowu. Kurwa, statyw spadł. Ile czasu? O kurwa. Daj jeszcze chwilę.
Nie wydaje mi się.
Dobra, wyjebie to. Teraz lecimy. Dobra, teraz mu przejmę. No, mówiłem? No spalony! No spalony! Nie no, nie było. Mam! Kto to strzelił? A Imaz, kapitana. Dobra, dwa do dwóch. No nie, błagam. Okej. Eee, dawaj do końca! O jest, prawie się zesrałem. Ha! No kurwa, Damian. O! Olszewski! Pierwsza bramka w historii tego klubu.
Kurde, ale mnie skusił na strzał. Dobry jest. Ej! No sędzina. Żółta. Robię teraz taki fikumiku. Patrzcie. To nieźle. Imas. Kurde! I zawiń. No ale zawino. O nie. Dobrze, plach! I robię zmianę. Guedes. Do Guedesza. No Gue... Guedes jest gorszy niż ten Gułem.
Przesada.
Nie. Dobrze, plach, plech, piach. Dobra. Grosik. Grosik. Jest! Roman chyba. Romanczuk! trzy do dwóch, osiemdziesiąta druga minuta. Ja pierdolę. Gremliny w opałach. No. O! Guedes! Mam zawał. O to Cruyff! Olszewski kontra Cruyff. Eza? O nie. Thiago. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Bramka. Grosicki. Nie. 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 Kurde, w ostatniej sekundzie. Ty, jak remis, to co się dzieje? Ty, nie przewidziałem tego w tej serii. To trzy remisy liczą się jako zwycięstwo. Chyba to ma sens. Ale kurde, miałem to na wyciągnięciu stopy. Imas najlepszy, najgorszy Z. A co tu się stanie? Nic. No i to nawet ładne. O kurwa, kontrakty się kończą. Ale napiszcie, co zmienić w składzie. Myślę o napastniku.
Aha.
I dalej to nie wiem w sumie. Możecie wysłać koncepcyjne składy na Instagrama, tak jak ostatnio to zrobiliście. Jak seria wam się podoba, to zostawcie lajka, bo wtedy otwieramy paczkę. Tyle już. Mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Po!